Cześć, siema, witajcie. Zobaczcie tylko, jaki mam dzisiaj sprzęt. To jest przyczepka do <laughs> zadań specjalnych. Taka malutka, wypożyczyłem ją, słuchajcie, w U-Haulu, tak jak widać, trzydzieści dolarków na jeden dzień. Jadę po motocykl dwieście mil w jedną stronę. Troszeczkę, słuchajcie, tutaj jest lipa, bo taka, ten zaczep powinien mieć wyżej. Troszeczkę tutaj to jakoś tak nisko wisi. No ale cóż, będzie jak będzie. Lecimy, nie śpimy, będziemy działać. A motocykl, który będę dzisiaj odbierał, to jest, e, z tego co pamiętam, Yamaha Rider. Udało się dojechać szczęśliwie na miejsce i to jest właśnie cel dzisiejszej mojej podróży. Yamaha model X V tysiąc dziewięćset z dwunastego roku, jedenaście tysięcy mil przebiegu. Jeżeli chodzi o same uszkodzenia czy coś, nie ma żadnych tutaj, e, znaków. Jedyną rzeczą, która mi się nie podoba, to są takie dosyć stare opony, z tego względu, że widać na nich spękania. Także one będą do zmiany, ale nie udało mi się absolutnie nic z tego powodu <laughs> wytargować z tego motocykla już. A co był, żeby było śmiesznie, słuchajcie, to umu-, e, człowiek umówił się ze mną na parafii lokalnej. To jest kościół, a on sam mieszka w tamtym domku. Dostałem dwa klucze do niego. Serwis tutaj był robiony. Dołożone jest tylko tak naprawdę do motocyklu tego, e, fajny holder do mot-, do telefonu. Co ciekawe, jest też w nim ładowanie. E, no i do bateryjki można bateryjkę podłączyć na zimę, żeby sobie motor stał. E, facet mówi, że miał właśnie operację kolana i nie może tak naprawdę jeździć tym motorem. Ten plecak jest totalnie nowy, w ogóle nawet nie używany. Do tego boczne sakwy. Tutaj książeczka i gdzieś drugi klucz. No nic, słuchajcie, będę to ładować na moją super przyczepkę. Co ciekawe, ta moto, to jest przyczepka specjalnie przeznaczona do transportu motocykli i ma tutaj takie fajne wycięcie na przednie koło, żeby to nigdzie się nie ruszyło. No nic, spróbuję to załadować, zobaczymy, jak to pójdzie.
Fajnie to gada dosyć. Okej, tak udało mi się to załadować, ale powiem wam wcale, że nie było tak łatwo. Zabezpieczyłem tutaj z, z tej strony koło z przodu. Zapiąłem go w ten sposób i z tyłu na dwa strapy. Mi się wydaje, że będzie dobrze. Jeden w tą stronę, drugi w tą stronę, żeby to nie jeździło, plus stopka. Zobaczymy, jak tym będzie się jechać. Mam nadzieję, że niczego nie uszkodzę w trasie i że nie zgubię tej przyczepy. Co ciekawe, słuchajcie, że było śmiesznie w U-Haulu, tam gdzie brałem tą przyczepkę, facet sam zapinał mi tą lewetę i w ten sposób zapiął, że e, przewód od hamulca włożył pod te łańcuchy. Jak włożył pod te łańcuchy, to ten przewód zrobił się, słuchajcie, taki dupa z niego jest tak naprawdę. Nie wiem, chyba pojadę, kupię drugi, bo dwieście mil bez stopu będzie trochę lipa. A mamy godzinę czwartą, także zanim pewnie dojadę, to też będzie już się ściemniało. No nic. W drogę do Chicago. Mały update już z Chicago w blasku zachodzącego słońca. Dojechałem na miejsce, słuchajcie, wszystko jest super, nic się nie ruszyło. Przyczepka zrobiła robotę. Tak naprawdę te miejsce na te przednie koło super trzyma ten motocykl. Zwalam go na miejscu już u siebie w domu, do garażu dzisiaj w nocy, a jutro rano joyride na wysyłkę. Żałujcie, że tego nie słyszycie, naprawdę chodzi ciekawie. Jestem na miejscu. Powiem wam szczerze, że fajnie się jechało. Ehm, bardzo niski motorek, trzyma się obie nogi dosłownie płasko na podłodze, na samej, na samej powierzchni. Pięciobiegowa skrzynia biegów.
Co ciekawe, ten pasek w ogóle nie hałasuje, tak jak zdarza się to przy łańcuchach. Wszystko działa jak potrzeba, a teraz tak naprawdę zostało mi go tylko zapakować tutaj do tych jednego z tych tutaj kontenerów, zrobić parę zdjęć i w drogę do Polski. Jeśli materiał się podobał, zostawcie lajka, jeżeli nie, zostawcie hejta. Z wami byłem ja, Ziggy, Kup i Zrob U S A. Trzymajcie się, cześć!